Sami już wiecie, że nie żadna to oblaga, tak wiele wciąż dzieci pomocy wymaga.
Lecz wiele z nich szybko uśmiechnie się, gdy
Ty także się ruszysz i włączysz do gry. Więc weźmy się w garść, kochani! Zróbmy coś dla nich, zróbmy coś dla nich!
Bo wspólne to granie daje szansę dziś wam, by pomóc tym dzieciom.
A właściwie i nam!
Gdyż wielka to frajda, nie jakaś draka, gdy taka orkiestra ratuje dzieciaka.
Orkiestra pomocy, wspaniała to sprawa.
Wspólne serc granie.
Nie tylko zabawa.
Orkiestra pomocy, wspaniała to sprawa.
Wspólne serc granie.
Nie tylko zabawa. My wciąż pamiętamy o innych też ludziach w ratowaniu życia mających udział.
Wielkie fundacje wspierające chorych.
Maleńkie akcje.
A nie biurokrację.
Od dzisiaj wspólnie więc gramy.
Już zaczynamy?
Już zaczynamy!